W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora przetestujemy sobie kilka dosyć ciekawych bugów. Takich niektórych śmiesznych, niektórych takich, które mogą wam się przydać i jeden jest mocny, który sam znalazłem. Ale na początku przejdźmy do takiego pierwszego błędu, którego administracja powiedziała, że nie będzie naprawiać i oni go tak po prostu zostawią, a więc możecie sobie z niego korzystać. No i troszeczkę on ułatwia gierkę na niektórych etapach, zaraz wam pokażę, jak on działa. Musimy sobie pójść tutaj do obby i nie wiem, czy wiecie, ale każde obby da się przechodzić na desce i tak samo działa to na schodach, a więc możecie po schodach wjeżdżać na desce. Jakby to już jest coś, co jest od początku gierki, ale nie każdy wie, jak to zrobić. Jakby to jest dosyć proste. Musicie mieć dźwięki odpalone i jak zakładacie deskę, to jest taki charakterystyczny dźwięk. No i wchodzicie sobie po prostu, będąc na desce, do tego obby. No i tutaj jak jest ładowanie, to musicie dwa razy kliknąć i za drugim razem musi być właśnie ten dźwięk. No jakby teraz mi się to nie udało, ale dobra, to trzeba do wprawy dojść i to trzeba w odpowiednim momencie kliknąć, jak jest ten właśnie ekran ładowania. Dwa razy po prostu klikacie Q. I przy okazji za chwilę Mikołaj będzie, a więc zanim pokażę wam kolejny bug, to też z Mikołaja skorzystamy, ale na początku spróbujmy ten zrobić dokładnie. Dobra, i teraz nam się udało i jak widzicie, jesteśmy w obby na desce i możemy tak naprawdę rekord jakiś pobić. Chociaż no teraz spadłem, ale no możemy sobie cyk, tutaj od razu przeskakujemy, chociaż nie udało mi się. Maksymalnie dziewięć sekund wykręciłem na tym obby jakby z deską, no tylko teraz to mnie tutaj uwaliło, no i koniec. Teraz będę tak sobie spadać w dół cały czas. No ale tak jak mówię, to jest taka pierwsza rzecz dosyć śmieszna, która może troszeczkę wam pomóc, no bo na przykład na obby jakieś rekordy możecie bić sobie tak naprawdę. Dobra, ale w sumie zanim pokażę wam kolejny bug, moim zdaniem ciekawszy, to poczekajmy na tego Mikołaja, bo on dosłownie za dwie minuty będzie. I w ogóle jakiś taki ekran mam dziwny. Chyba od tego obby jakoś tak wydaje mi się, że inną perspektywę mam. Muszę z gierki wyjść. I w ogóle powiem wam, że jeszcze jedna dziwna rzecz jest jakby tutaj w tym kalendarzu teraz. Zobaczcie, jakiego mamy questa. Musimy zniszczyć dwie gingerbread skrzynki, gdzie nie ma skrzynek, są tylko domki jakby. Skąd ja mam skrzynki jakieś im wziąć? Może chodzi mi o te domki właśnie. Ale no one się chyba tutaj nazywają właśnie Gingerbread House. Tak mi się wydaje. Zobaczymy później, może to się pokaże. Ale dobra, Mikołaj się spawnuje, biegam za Mikołajem. Zobaczymy, czy coś uda się ciekawego zdobyć i pokazuję wam kolejny, moim zdaniem, bug, który sam właśnie znalazłem. Dobra, i mamy końcówkę i chyba niestety nic nie będzie, powiem wam. Trochę biegam za tym Mikołajem, ale drugiego huge peta, no nie wiem, jakoś nie mogę trafić. Miałem farta raz, ale niestety mój fart się wyczerpał. Jeszcze możemy sobie tutaj zebrać oczywiście. Tutaj mamy dodatkowe gemy, no i więcej itemków. Dobra, ale właśnie przejdźmy teraz do drugiego bugu i do niego będziemy potrzebować aż dwóch godzin, a więc musimy go teraz sprawdzić. A mianowicie kolejny bug jest związany z daycarem, bo o dziwo wrzucając słabsze pety zarobicie więcej. Przynajmniej te, ja tak to obserwowałem na moim drugim koncie i na moim głównym. Teraz przetestujemy to na głównym koncie, czy też tak będzie wyglądać. Bo możliwe, że jak macie jakąś niższą rangę, to to działa. Bo ja na moim głównym koncie mam jedenastą rangę, a na moim drugim koncie mam tylko ósmą rangę i na drugim koncie dostaję więcej. Jakby tutaj zobaczcie, że mamy maksymalne najlepsze pety. One dają mi dwieście laka i dostajemy gemów trzydzieści jeden tysięcy, a więc giga mało. Wcześniej dostawałem po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy. No jedyne co to troszeczkę więcej potek, ale no te I tak nie są nic warte kompletnie. I teraz właśnie wrzucimy słabsze pety i zobaczymy, czy wtedy więcej nie zarobimy. Jakby na moim głównym koncie wrzucam takie pety, no i też jakimiś takimi dorzucam, żeby mieć tak dziewięćdziesiąt laka. No tutaj trochę za mało mamy. Kurczę, za mało mam tych petów tutaj. Muszę przerzucić sobie z drugiego konta trochę więcej tych petów, bo właśnie na drugim koncie wrzucam takich dużo shiny petów. Może te shiny pety są właśnie jakoś zbugowane czy coś. Dobra, i mam te pety, a więc właśnie teraz zróbmy to tak, że wrzucimy trochę tych. Na drugim koncie wrzucam tak piętnaście tych. No i do tego dobijam jakimiś takimi właśnie słabszymi, ale spróbujmy trochę zmiksować, jakby wrzućmy kilka tych lepszych, chociaż wtedy za dużo laka mamy, mamy powyżej stu. Dobra, to wrzućmy full tych, mamy dziewięćdziesiąt osiem laka i zobaczcie, że teraz tu jest jakby większa kwota, teraz sześćdziesiąt trzy jest, a więc zobaczymy, czy rzeczywiście więcej dostaniemy ze słabszymi petami. Jest to no bez sensu, ale tak może być, za dwie godziny się przekonamy o tym. A w tym czasie idziemy testować kolejny bug dosyć ciekawy, o którym prawdopodobnie nie wiedzieliście, że oni to dodali. Chociaż w sumie zanim przetestujemy kolejny bug, to zróbmy jedną rzecz. Dzisiaj pobijamy rekord przerobionych prezentów. Dzisiaj będziemy mieć, mam nadzieję, rekord titanicznych prezentów, tytanicznych prezentów, bo mamy trzy tysiące sto tych małych, a więc jest to gigantyczna ilość. Zobaczymy, ile łącznie nam tego wszystkiego wyjdzie, ale tak jak mówię, mam nadzieję, że będziemy mieć właśnie rekord. Tylko muszę sobie wszystkie zaznaczyć. Mamy sześćset dwadzieścia pięć tych, tysiąc sto tych, no chyba będzie rekord, powiem wam, musi być rekord. sześćdziesiąt siedem, ile wyjdzie tych piętnaście, no to kurczę, dalej rekordu nie ma. No ale dobra, i tak mamy piętnaście, one tak jak mówię, dzisiaj prawdopodobnie będą więcej warte, łącznie mamy ich szesnaście. Minimalnie nam brakuje do siedemnastego. Musielibyśmy tutaj zdobyć jeden ten w jakiś sposób. Nie wiem, czy tutaj mamy tego questa do zrobienia. Mamy go zrobionego już w sumie i tutaj dalej mamy te skrzynki. No skąd ja mam jakieś skrzynki wziąć zakichane? Nie wiem, poczekajmy na ten domek. Może to o ten domek chodzi po prostu. I może wtedy zrobimy kolejny tytaniczny prezent. No i jeszcze jeden bug mamy do przetestowania i dwie godziny na tamte musimy czekać. Dobra, i teraz powiem wam, że chyba była tutaj ta skrzynka, znaczy domek. Ogólnie, bo tutaj było napisane, że właśnie w tym miejscu rozpoczął się ten Gingerbread Event. Pójdźmy zobaczyć na spawna, czy mi dodało to. Bo jeżeli nie dodało, to ja nie mam pojęcia, co ja mam rozwalać. A dobra, zaliczyło mi to. Dobra, to jeszcze jedno będziemy musieli rozwalić i tyle, ale dobra, pójdźmy przetestować ten ostatni bug, no bo tak naprawdę moje pety cały czas tam rozwalają rzeczy, a więc jak ta skrzynka się pokaże, to też to rozwalam, ale nie wiem, czy wiecie, co oni teraz dodali, jakby nie pamiętam, na której to dokładnie strefie dodali, to chyba gdzieś dalej jest, ale jak wiecie, są takie tunele właśnie, jak na przykład tutaj, o i tutaj przy okazji prezent jest, jeden tunel może być właśnie związany, który dodali, z tutaj tym shopem Prestona, do którego wciąż nikt nie zna kodu. Już wam mówię dlaczego. Musimy sobie pójść chyba tutaj i zobaczcie, tutaj jest giga zbugowany tunel. Zobaczcie, jak ten tunel wygląda. Wjeżdżacie sobie tutaj, no i taki tunel powinien być, a tu nie ma tego tunelu. Zapomnieli dodać tego tunelu i tutaj w jakieś różne dziwne miejsca w ogóle można wjeżdżać. Można gdzieś tutaj wjechać sobie, tutaj jakieś dziwne tekstury są, tutaj gdzieś można wjechać, tutaj w ogóle zobaczcie, co jest, można sobie tutaj przeskoczyć, jeszcze tutaj coś, coś dziwniejszego jest i w ogóle teraz zobaczcie, jak nam się to zbugowało. Wcześniej tu nie było tego tunelu, a teraz ten tunel nam się pokazał i tak naprawdę nie możemy się teraz stąd wydostać. No jest to dosyć dziwne, w ogóle tutaj zobaczcie, w jakieś takie miejsce da się wjechać, jeszcze gdzieś tutaj da się pojechać i właśnie może zrobili to po to, żeby ludzie mogli sobie jeździć po mapce tak naprawdę, bo Z tej miejscówy da się dojechać dosłownie wszędzie. Możecie sobie na przykład tutaj wjechać, no i teraz jesteście tutaj jakby na tym dojo całym. I tak naprawdę chyba jeszcze wyżej, da się jeszcze tutaj da się wjechać. No praktycznie na szczyt w ogóle da się stąd wjechać. No jest to dosyć dziwne, tak jak mówię, no z tej miejscówy możecie sobie dosłownie wszędzie wjeżdżać. Na przykład tutaj możecie sobie wjechać, gdzie normalnie tu się nie da wjechać. Tutaj gdzieś w ogóle jakieś takie dziwne miejscówy są, a więc no jest to dziwne. Możecie popróbować, może jakiś kod gdzieś znajdziecie w jakiejś ścianie właśnie takiej, czy gdzieś. Ale dobra, teraz zróbmy to tak, że poczekamy na kolejną skrzynkę, pójdziemy posprzedawać znowu te Titanic prezenty, może coś otworzymy sobie i czekamy na właśnie ostatni bug, żeby zobaczyć, czy to rzeczywiście działa. Dobra, ja rozwaliłem kolejny domek i w sumie nie potrzebujemy już X-Large, bo wyleciał nam właśnie z tego domku. A więc chyba jednak będziemy mieć rekord, no bo siedemnastu tytanicznych prezentów chyba nie miałem, tak mi się wydaje. Teraz robimy sobie właśnie kolejnego Titanica, no i kolejny nam już nie wyjdzie raczej. No nie, nie ma szans, że wyjdzie nam kolejny. Zobaczmy, jaką nagrodę mamy teraz. Mamy trzy dwa X large, no czyli tak jak mówiłem, tu pewnie będą trzy X large, no i tu mam nadzieję, że każdy tytaniczny prezent dostanie na koniec, o ile każdy sobie zrobi ten kalendarz. Ale dobra, pójdźmy na Triplazę, posprzedajemy to, może coś potwieramy i czekamy te dwie godziny właśnie na ostatniego buga. I jeszcze może ewentualnie poszukam gdzieś na YouTubie. Tylko standardzik sobie zakręćmy tutaj, żeby Huge nam się pokazał. No i za pierwszym razem mamy Huge'a. Cyk, teraz tutaj ten event z Mikołajem za trzy minuty będzie, ale mi się nie chce już biegać za tym Mikołajem. Później sobie może pobiegamy i tutaj ta power trójka. No tutaj nie mamy farta, ale kolejny Huge'ik. Dobra, to jeszcze raz zakręćmy. Może tym razem nie. No i dobra, nie ma Huge'a, mniejsza w to jeszcze tutaj. Tym razem zakręć, może tutaj Huge'ik nam wyleci. No niestety też nie. Dobra, tu nic dobrego nam nie dropi. Idziemy posprzedawać te tytaniczne prezenty i ewentualnie pootwierać. Tutaj ktoś wystawia te tytaniki, za sześćset je wystawia, no to ja chciałbym po sześćset pięćdziesiąt je powystawiać, ale nie kupię mi, jak u niego jest taniej. Dobra, wystawmy część po sześćset i część sobie otworzymy i może jakiegoś jajka jeszcze poszukamy, bo jakieś jajko przydałoby się też otworzyć. W sumie to zmieniłem Trade Plazę, bo tamta trochę biedna była. Tutaj ta jest bogatsza, bo zobaczcie, ile tu jest Titaników. Tutaj jeden Titanic za trzysta milionów, tutaj dalej drugi za dwieście sześćdziesiąt, a więc to będą, powiem wam, że najtańsze Titaniki. Tutaj ten mój za czterysta dwadzieścia, tylko trzysta sześćdziesiąt jeden ich jest, a więc powiem wam, że dość mało. Dobra, ale nas ciekawi sprzedawanie tego. Wystawmy to za sześćset dziesięć tysięcy. Może ktoś sobie kupi. Dobra, w sumie udało się zmienić miejscówę na tą tutaj i wystawiłem na razie osiem, więcej nie mogę, bo nie mam slotów. Jakby poszukajmy teraz jajka jakiegoś. No powiem wam, że nie widzę tu za bardzo, ale dobra, w takim razie skoro jajek nie ma, to otwórzmy sobie takie jajko. Otwórzmy sobie dwa takie jajka. Zobaczymy, czy coś tam ciekawego wyleci. Może wyleci nam Titanic i nasza droga do Titanica się skończy tak naprawdę. U, tutaj ciekawy prezent, powiem wam, wyleciał. Tutaj wyleciała nam ta potka. Shiny, tutaj znowu ten pecik i tyle. Dobra, zmarnowany milion dwieście gemów. Dobra, niech to sobie tak stoi na razie. Dobra, i finalnie większość sprzedałem po sześćset tysięcy. Zostawiłem sobie dwa, żeby to jeszcze otworzyć, ale teraz przydałoby się kupić jakieś jajka i wydaje mi się, że za chwilę będziemy z Daycare'u mogli rzeczy odebrać i ogólnie dziś jak ten film nagrywam, to jest środa, więc tak naprawdę powinny też się pojawić pierwsze liki, bo oni zawsze liki dają w środę z jakąś tam mapką i później dają w piątek. No chyba że teraz nie będzie nowej mapki, bo na przykład jest Sylwester, deweloperzy mogą mieć przerwę jakąś, ale tutaj widzę jajka w sumie. Dobra, możemy sobie trzy jajka kupić po osiemset koła, jakby to jest prawie tyle co rap, no rap jest troszeczkę mniejszy, a więc ciutkę więcej dajemy za te jajka. No ale trzy możemy tak sobie for fun kupić i wróćmy na normalny serwer, zobaczmy, czy tam daycare już się zrobił, zobaczymy, ile teraz gemów dostaniemy i otworzymy sobie to. Dobra, i z tego co widzę, już się daycare zrobił, a więc przetestujmy, czy teraz dostaniemy z tymi słabszymi petami więcej gemów właśnie i mamy sześćdziesiąt dwa tysiące, jakby jest to więcej, ale nie jest to i tak dużo, jak dostawałem na drugim koncie. Na drugim koncie, tak jak mówię, dostawałem cały czas powyżej stówki praktycznie. Trzeba było to jeszcze z kilka razy przetestować, żeby mieć pewność, że bardziej się opłaca słabsze pety wrzucać, ale dobra, teraz otwórzmy sobie na początek te dwa tytaniczne gifty i jeszcze później oczywiście mamy trzy jajka. Zobaczmy, co nam ciekawego wyleci tutaj. Jakiś huge'ik, nie huge'ik, tutaj już się pety sypią, tutaj już też się pety sypią. Czy coś będziemy mieć z tego? Podobno w ogóle jeden procent jest na huge peta z tych jakby giftów, a więc y, statystycznie trzeba sto takich otworzyć, żeby huge'a trafić. No i tutaj niestety nie mamy, ale dobra, mamy jeszcze trzy jajka, może z jajek nam coś odda tutaj, cyk, otwórzmy sobie trzy jajka, każdemu laka oczywiście tutaj dodajmy i proszę chociaż o huge'ika jakiegoś, no i nie. Przynajmniej tyle, że shiny. Sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i do następnego.